Cześć widzowie, ja nagrywam odcinek z yy, odśnieżania dróg. Już mam pięć tysięcy pięćset, bo trochę w to grałem, ale trochę tylko, widzowie. Yy, mu-, yy, mamy na, na dzisiaj na tą grę yy, yy, wbić dziesięć tysięcy śnieżek na ten samochód. Yy, nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, łapki w górę. Na jedną łapkę w górę będzie nowy odcinek z tej gry. Więc polecam zostawić. Dobra, teraz tutaj dookoła pojedziemy. Dobra. Już mamy sześć tysięcy śnieżek zaraz. Bo muszę odśnieżyć drogi, żeby dobrze się jeździło y, ludziom. Tutaj mi się śnieg zbiera. Znaczy, nie, ale jak, jaki śnieg? Sól tu sypie. Widzicie tutaj sól. Dobra, je-, jadę tym pasem, żeby ten pas też odśnieżyć, potem już jest odśnieżony w miarę. Dobra, odśnieżamy. Już mamy sześć tysięcy, prawie sześć tysięcy pięćset śnieżek. Brakuje nam pięćdziesiąt teraz. Dobra, mamy sześć tysięcy pięćset. Widzimy się, jak już będę miał osiem tysięcy śnieżek. Dobra, jednak mam już, mam siedem tysięcy, bo, bo właśnie jestem już w mieście teraz. Tyle jeździłem, że już jestem w mieście. I teraz w mieście muszę odśnieżać, bo dostałem też taką pracę, więc musiałem pojechać. Dobra. Ładny jest ten samochód. Bardzo. Dobra, teraz sobie tu skręcimy. Bo co się stało? O, utknąłem. Dobra. Pojedziemy tu. Teraz tu. I zakręcimy tak, żeby było idealnie. Dobra, teraz y, y, pojedziemy na wprost, skrę-, skrę-, no na wprost w sumie i w następnym zakręcie, bo tutaj na nawigacji pokazuje mi, że mamy skręcić teraz tu i później w lewo.
No tutaj jest jeszcze tak. Żeby było, ja chcę tak odśnieżyć, żeby yy, było tylko yy, środ-, znaczy żeby były tylko boki nieodśnieżone. Jak jest tutaj. Czyli tak. O, tu, tam było jeszcze nie. Tu jest w ogóle nie, nieodśnieżone. Dobra, już za chwilę osiem tysięcy śnieżek. Cały czas sól sypie. No, muszę się zawrócić. Dobra, mamy osiem tysięcy. Widzimy się, jak już będę miał dziewięć. Dobra, widzowie, już mam dziewięć tysięcy śnieżek. Teraz razem dobijemy do dziesięciu tysięcy. Teraz kręcimy tu. Może niedługo będzie live z jakiejś gry, ale nie wiem, będę musiał ogarnąć. E, po prostu będę musiał zobaczyć, e, jak się robi live'y, bo jeszcze nie robiłem nigdy live'ów. I po prostu może dzisiaj będzie live albo jutro. Albo pojutrze. Zobaczymy, kiedy się wyrobię i e, czy w ogóle znajdę jakiś poradnik. Więc na razie dokładnie jeszcze nie wiem, kiedy będzie live, ale na pewno będzie w, w tym tygodniu. Jest niedziela, więc na pewno się wyrobię, ale nie wiem dokładnie. Dobra, jedziemy. Już mamy dziewięć, już mam dziewięć tysięcy sześćset, jeszcze tylko czterysta. Mhm. Dobra. dziewięć siedem, dziewięć tysięcy siedemset. Oś, dziewięć tysięcy osiemset. dziewięć tysięcy dziewięćset. I zawrócimy. Jest! dziesięć tysięcy. Dobra, widzę. Zmieniamy samochód na ten. Zobaczymy, jak on jeździ. Ło, zbiera lepiej. Jak, jak on szybko jedzie. Ale fajnie się nim jeździ. Dobra, widzowie, to by było na tyle. Jeśli chcecie więcej odcinków z tej gry, zostawcie jedną łapkę w górę. Widzimy się w następnym odcinku.